Witajcie wszyscy miłośnicy i miłośniczki naukowego podejścia do tematu U F O, kosmitów i tak dalej. Dzisiaj o optycznym SETI. Wiedzieliście, że istnieje coś takiego? Jeżeli nie, to dzisiaj się dowiecie. Leszku, co to jest optyczne SETI? Co ono znalazło? Co nam może powiedzieć o tym, czy w kosmosie poza Ziemią istnieje też życie, czy też nie, lub technologiczne i techniczne cywilizacje?
Tak, <laughs> już tak, e, e, tak, tak. Bardzo dziękujemy, <laughs> bardzo dziękujemy za uwagę. E, jest i może, jest i może, gdyż nawzajem.
Jest i może. <laughs> Dokładnie.
E, sam pomysł SETI, to już wielokrotnie o tym mówiliśmy, zresztą wiecie doskonale, narodził się pod koniec lat pięćdziesiątych i na początku lat sześćdziesiątych za sprawą nieżyjącego już niestety Franka Drake'a jakby cała machina ruszyła.
Mhm.
Pierwsze projekty poszukiwania sygnałów od cywilizacji pozaziemskich przy pomocą, przy pomocy radioteleskopów. Wtedy e, uważano, że ta fala dwadzieścia jeden centymetrów, że e, widmo e, i promieniowanie wodoru neutralnego, że jest tym jakby medium, dzięki któremu będziemy mogli odebrać takie sygnały.
Mhm.
Potem oczywiście te częstotliwości zaczęto zmieniać. Natomiast dzisiaj coraz więcej zwolenników ma fakt, i to się wiąże z częstotliwościami, bo żeby jakby troszeczkę oderwać się od tematu i, i takie zrobić de, de, delikatne, dygresyjne wejście.
Mhm. Dygresja.
Wszyscy wiemy, jak działa bezprzewodowy internet. Wszyscy wiemy, że technologie się zmieniają, że od fal radiowych, takich średnich, przechodzimy do coraz krótszych.
Mhm.
Dzięki temu, że przechodzimy do coraz krótszych fal, czyli coraz wyższych częstotliwości przekazywania informacji bezprzewodowej w internecie, to zyskujemy jakby możliwość modulowania na tych falach informacji w coraz y, y, większej ilości. Im więcej jest tych cykli, tym więcej możemy na nich upchnąć informacji. Więc wyższa częstotliwość to więcej informacji. E, opracowano już dosyć dawno temu metody, dzięki którym możemy przy pomocy właśnie urządzeń optycznych przesyłać informacje bardzo szybko. Tego typu urządzenia wszyscy doskonale znacie, bo myślę, że jak obserwujecie też astrofazowy Pop Science, to wiecie, że słuchamy płyt analogowych, ale oczywiście nie odchodzimy od płyt kompaktowych, a tam odczyt odbywa się przy pomocy promienia lasera.
Mhm. Dokładnie.
I lasery potrafią z bardzo dużą częstotliwością te zera i jedynki, czyli, czyli patrzeć, gdzie są w tej ścieżce płyty rowki i, i, tam, i te dziurki, co, cokolwiek tam jest. I dzięki temu możemy odtworzyć tę informację y, jako informację taką analogowego drgania tych głośników, mniejsza o to. Więc laser, światło jest doskonałym nośnikiem też informacji. Jego częstotliwość jest bardzo wysoka, więc więcej tej, tej informacji jesteśmy w stanie zmieścić.
Mhm.
Więc zaczęto się zastanawiać już dosyć dawno temu nad tym, dlaczego kosmici, wysoko rozwinięte cywilizacje mają przesyłać w naszą stronę informacje przy pomocy fal radiowych, które to fale radiowe jest bardzo łatwo zakłócić, bardzo łatwo jest dokonać jakichś tam manipulacji po drodze, tak, podsłuchać, skoro mogą wysyłać wiązki promieniowania bardzo krótkotrwające, ale bardzo treściwe.
Podsłuchać. Mhm.
No i w tym kierunku właśnie idzie coś, co nazywamy optical seti, czyli poszukiwaniem cywilizacji pozaziemskich, ale tak technicznie na falach świetlnych.
Technicznych. No dobra, ale jaki zasięg taki, wiesz, sensowny ma impuls świetlny laserowy, zanim rozproszy się tak, że właściwie nie będziemy w stanie odczytać tej informacji, która jest niesiona tymi fotonami? No bo to jest, wiesz, to są olbrzymie odległości, nie?
To zależy od, to zależy od, to zależy od mocy, od mocy lasera.
Mhm.
No my zakładamy, że te cywilizacje, jeżeli chcą przesyłać informacje w ten sposób, no to dysponują dosyć
A weź wleć w taką wiązkę.
dużymi, no znaczy, no te, no właśnie to jest tak, że jeżeli ta cywilizacja jest blisko, jest bardzo skolimowana wiązka, bardzo monochromatyczna, no to w tym momencie, to w tym momencie ona na swój sposób może być dla nas niebezpieczna, jeżeli będziemy blisko. Natomiast to nigdy nie jest tak, że to jest do końca bardzo taka skolimowana wiązka. Ona zawsze się rozchodzi. Te lasery, z których strzelamy, strzelamy w stronę Księżyca po to, żeby trafić w tą matrycę, którą zostawił Neil Armstrong na Księżycu i żeby odbite jak od światełka odblaskowego w rowerze światło wróciło do, do nas po, tam, po tym dwóch i pół sekundzie, no to te lasery są dosyć wysokiej mocy, ale ta wiązka na Księżycu ma już średnicę tam kilkudziesięciu metrów.
Mhm. Mhm. No ale gdyby samolot przeleciał w atmosferze ziemskiej przez taką wiązkę, to pewnie miałby problem.
Yy, Nie, dlatego że wiesz, problem to jest, jest wtedy, jak, jak tą wiązką, nie wiem, jak trafi się, to są bardzo krótkie impulsy, które nawet by pewnie nikt tego nie zauważył.
Mhm. Okej.
Więc, więc raczej, raczej nikt nie strzela w księżyc wtedy, gdy samolot leci, nie?
Czyli zobacz, nie wiem, czy widziałeś te nowe Gwiezdne Wojny, takie najnowsze z tym tam Kylo Renem i tak dalej, nie pamiętam już, która to była część, tam był ten Starkiller taki, wiesz, to, co ileś tam planet naraz było w stanie niszczyć, nie?
Ta, ta wielka taka gwiazda. Mhm.
Oni się tak naprawdę chcieli tylko komunikować, tylko po prostu te planety stanęły na drodze.
Tak. No, no dokładnie, dokładnie. Ale to był, oni chyba, oni taką plazmę wystrzeliwali, takie, takie jakieś dziwne, to taki był, takie, taki.
Tak, tak, tam jakieś cudawianki tam były.
No więc tak, założenie jest takie, że bardzo takie energetyczne i bardzo krótkotrwałe impulsy bardzo charakterystycznego też promieniowania, takiego właśnie laserowego, mogą do nas docierać z różnych rejonów wszechświata, więc należy też przy pomocy teleskopów obserwować i tak ten equipment, sprzęt ustawić, żeby był w stanie te krótkie impulsy wychwycić.
Mhm.
I teraz jak widzę, bo przed programem sobie wydrukowałem dwa artykuły, które już się znalazły na Astro P H.
A macie link do nich oczywiście w opisie tego odcinka.
Tak, więc to są, to są artykuły, jeden jest z jeszcze końcówki roku dwudziestego drugiego, drugi to nawet nie wiem, bo tutaj nie, nie widzę, też jest, jest, nie pamiętam kiedy został wydany. Natomiast w międzyczasie siedemnastego stycznia pojawił się też link do artykułu i to
Nie wiem, czy będzie widać, czy tam Kamil ma, czy nie ma.
link do artykułu i ten też Wam polecam, z fundacji Breakthrough Listen Search, bo to jest ta, ta część tej, tej dużej fundacji, która zajmuje się tymi tematami.
Nie ma. Mhm. Tak.
Breakthrough Listen Search for Intelligent Life i tutaj jest, oni przedstawiają szczegółowo pipeline pomiarów, ale związanych z takim programem, który się nazywa automatyczne poszukiwanie planet.
Mhm.
Czyli tak naprawdę, popatrz, mamy urządzenia, które są jakoś tam astrofizycznie e, przeznaczone do czegoś. To jest bardzo często w radioastronomii, że my badamy jakieś obiekty astrofizyczne, badamy jakieś procesy astrofizyczne, natomiast niejako y, takim, y, takim ubocznym skutkiem jest możliwość badania tego sygnału pod kątem tego, czy, czy czegoś tam nie ma.
No tak.
Czy gdzieś w tle patrzymy w jakąś tam, nie wiem, w jakiegoś pulsara, w jakąś mgławicę, nie wiem, A G N, aktywne jądro galaktyki, ale być może z tego kierunku dociera do nas też coś, co system odczyta jako jakieś impulsy, jakieś dziwnie e, wyglądające sygnały. Tak samo tutaj Breakthrough Listen Search, oni, e, oni Breakthrough Listen z, też tworzą programy badawcze związane z instrumentami, które już istnieją. Natomiast tutaj w drugą stronę jest taki program, który nazywa się program Optical SETI, który nazywa się Panoramic SETI Experiment.
Mhm.
To jest, to jest poszukiwanie też takich błysków przy pomocy takich binokularów, takich małych teleskopów. One nie są jakieś tam wielkie.
Ale już możemy kierunek lepiej, nie?
Tak, ale już mamy kierunek, już możemy, tworząc takie, takie podwójne jakby systemy, możemy, jeżeli coś będzie w miarę blisko, tą paralaksę wyznaczyć, whatever. Natomiast no, te impulsy, które to są bardzo, bardzo duże, to są na poziomie teraelektronowoltów impulsy, które docierają, ten, ten PanoSETI, tak? Panoramic SETI, PanoSETI, to jest ten program, który jest już częściowo realizowany, ale to znowu w drugą stronę.
Mhm.
Bo teraz tak, my mamy program oparty o nieduże instrumenty, który został przygotowany pod kątem szukania tych błysków światła, w których może być informacja, ale ktoś mówi zaraz, zaraz. Prawdopodobieństwo, że coś takiego zobaczymy, jest niewielkie, więc spróbujmy wyposażyć te instrumenty w jakieś systemy, dzięki którym będziemy też astrofizykę robić.
Mhm.
Czyli to zobacz, tak jak Breakthrough Listen bierze system automatycznego poszukiwania planet i próbuje go wdrożyć do swoich jakby celów SETI, tak samo tutaj ci, którzy z PanoSETI są związani, mówią, przy okazji zróbmy jakąś naukę i rozchodzi się o błyski promieniowania Czerenkowa, które powstają, gdy wpadają w atmosferę bardzo wysokoenergetyczne cząstki promieniowania kosmicznego. Oczywiście teleskopy Czerenkowa są, te, te, te teleskopy typu H E T czy inne, one działają, może kiedyś o nich opowiemy trochę więcej, bo to jest ciekawa technologia i polscy naukowcy są bardzo mocno w to zaangażowani.
Mhm.
Są nowe projekty, w których też Polacy biorą bardzo, bardzo mocny udział w tych dużych instrumentach badających błyski Czerenkowa. Błyski, które powstają tam sto kilometrów nad naszymi głowami i, i duże teleskopy. One nie muszą być wcale dokładne, precyzyjne. Chodzi o to, żeby uchwyciły kierunek, tak, z którego ten błysk dociera i dzięki temu możemy powiedzieć, co go spowodowało.
Mhm.
E, więc tutaj tego typu aplikacje są tworzone dla typowych projektów związanych właśnie z SETI. No i, i jest jeszcze, jest jeszcze Search for Transient Monochromatic Light, czyli, czyli takie transient to jest taki, taki nagły, taki krótkotrwały, monochromatyczny, czyli de facto chyba laserowy błysk w płaszczyźnie galaktyki.
Mhm.
Specjalny program, który, który, tak, który, który będzie szukał tego typu schematów.
Szuka takich schematów.
Oparty jest o teleskopy Schmidta o średnicy trzydziestu centymetrów, więc to są, to są jakby małe instrumenty, aczkolwiek no jeśli takie błyski są, jeśli będą dostatecznie jasne, no to pewnie uda się je zarejestrować, bo być może kosmici wcale nie mówią do nas na falach radiowych, tylko optycznie.
Zresztą wiesz, no jakby rozmawialiśmy już o tym wielokrotnie, że najbardziej kuszące dla takich cywilizacji byłyby pewnie fale grawitacyjne, o ile da radę je w jakiś sposób modulować faktycznie i odbierać tak bardzo nikłe i bardzo subtelne fale grawitacyjne, bo te jakby nie mają przeszkód, nie?
Tak.
Nieważne, czy po drodze będzie mgławica, czy po drodze będzie jakaś, prawda, nie wiem, planeta, cokolwiek, czy jesteś w głębi jakiejś kopalni, czy jesteś na szczycie jakiejś góry, zawsze te fale do ciebie dotrą i po prostu penetrują wszystko. Fale radiowe, no niestety są bardzo często pochłaniane, więc to nie jest zbyt dobra technologia, żeby się nią posługiwać.
Fale optyczne też.
Dokładnie.
Dlatego, że wystarczy pierwsza, pierwsza z brzegu chmura pyłu, po to, że i, i ona już pochłonie to promieniowanie.
Wystarczy chmura pyłu. Na krótkie odległości, dystanse faktycznie taka technologia mogłaby być i się sprawdzać.
Tak, no i, i w fantastyce, do której tutaj się często odwołujemy, tego typu komunikacje są prowadzone. Co więcej, takie komunikacje na, z, z użyciem wiązek laserowych, one dają nam pewność, że nikt ich nie podsłucha. Dlatego, że oczywiście istnieje rozpraszanie i, i my widzimy w, w powietrzu ten promień lasera, ale w próżni już nie. Bo to, że widzimy to zielone takie, jak sobie tam czasami wskazujemy gwiazdy zielonym wskaźnikiem, no trzeba uważać tak, żeby nie, nie za dużej mocy ten wskaźnik używać przy pokazach nieba.
Mhm.
Natomiast to, że widzimy to, to jest związane z rozpraszaniem tego światła w, na, na cząstkach powietrza. Natomiast ten sam laser, gdybyśmy zaświecili tym laserem w przestrzeni kosmicznej, to my nie zobaczymy tego, tej, tego takiego, czyli to kolejna rzecz, która w Gwiezdnych Wojnach jest taką bzdurą, że w przestrzeni kosmicznej strzelamy tym laserem i na boki wszędzie widać. Nie, nie widać, bo tam nie ma się na czym to rozproszyć.
Dokładnie.
E, więc, więc ten laser leci, on leci, wszystkie fotony lecą prosto.
Zresztą jeżeli chodzi o Breakthrough Initiatives, czyli całą tą agencję, która robi chociażby Breakthrough Listen, no to Breakthrough Starshot, o którym też tutaj już wspominaliśmy, te mikrosondy, które miałyby na żaglach słonecznych lecieć do Proximy Centauri.
Tak. No właśnie, wiesz coś na temat tego projektu, bo coś sprawdzałeś?
Wiesz co, dopóki nie będzie jakiegoś takiego milestone, że tak powiem, kamienia milowego kolejnego, no to nie, nie, nie informują, to trzeba by było gdzieś tam siedzieć pewnie.
Ja tylko wiem, że dwie osoby, które były na tej inicjującej konferencji, e, czyli Stephen Hawking, który bardzo mocno wspierał, e, i Freeman Dyson, niestety już nie żyją, tak?
Ale no jakby albo, albo tak.
Ale Zuckerberg żyje. On wygląda jak robot teraz. Ja ostatnio gdzieś go widziałem, to jak, jak taki, taki plastikowy człowiek.
Może już jest robotem. Natomiast dlaczego wspominam o tym? Bo tamte sondy miały właśnie by komunikować się drogą laserową, optyczną, tylko problem jest taki, jak je zasilić i żeby takie małe obiekty były w stanie wygenerować tak potężną um, wiązkę laserową.
Mhm. No,
Także słuchaj, no jeżeli my na takie pomysły wpadamy, to równie dobrze mogła na to wpaść też jakaś cywilizacja techniczna, jeśli to faktycznie ma sens. Także widzicie, optyczne SETI.
optyczne SETI.
Spodziewaliście się?
Po, poczytajcie sobie, popatrzcie, jeżeli...
Macie linki w opisie oczywiście do tych artykułów.
Tak, linki są. To są oczywiście e, e, artykuły, które e, dopiero będą w, w takim obiegu oficjalnym, tak? One na, na Astro, na Astro P H jest, to jest strona, gdzie artykuł, który uzyskał albo nawet nie akceptację tych pism, jest już możliwy do prześledzenia i bardzo często tam takie artykuły się pojawiają, więc
Spod lady macie. Mhm. Sprawdzajcie.
po to, żeby też tak, sprawdzajcie, sprawdzajcie strona A R X kropka org. Zresztą zobaczycie, linki są.
Macie linki w opisie. Dobra, słuchajcie, to widzimy się w kolejnym e, U F O kwadransie. Nie wiem, może jakąś nazwę wymyślimy ciekawszą dla tego, dla tej serii. Może w komentarzach zaproponujcie roboczo U F O kwadrans, więc...
U F O kwadrans, tylko że my o U F O tu nie mówimy, tak?
E, no, ale to tak, jak to skrócić, no.
Chociaż może, może by, ale było o U F O, bo zaczęliśmy od tych fenomenów optycznych, które Ukraińcy zaobserwowali.
Było. Słuchaj. Tak, ale wiesz, no jakby, no U F O, wiesz, jak ludzie, jak ludzie słyszą U F O, to myślą kosmici, więc jakby to do tego nawiązuje.
Tak jest.
Natomiast, wiesz, no na przykład możemy zrobić odcinek, tak sobie pomyślałem, żeby w naukowy, inżynieryjny wręcz sposób podejść do tego, jak mógłby działać spodek kosmiczny, nie?
I teraz wszyscy patrzą i myślą, że to nie ty mówisz, tylko mówi dinozaur.
Taki prawdziwy.
I teraz
To jest UFO Raptor. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.